To jest temat znowu też dla początkujących, ponieważ z tego, co widzę, to raczej są tutaj widzowie, którzy chcą się nauczyć grać na perkusji, a niekoniecznie już playerzy typu wiesz. Słuchaj, chodzi o to, że gramy sobie pojedyncze uderzenia na hi-hacie, prawa, lewa, prawa, lewa, tylko zaczynasz od dominującej ręki. Po czym poznać dominującą rękę? Jeśli mówię ci, zagraj mi pojedyncze uderzenia, to którą ręką zaczynasz? To to jest twoja dominująca. I grasz sobie tutaj, nie? I robisz tak, patrz, raz i dwa i trzy i cztery i raz i dwa i trzy i cztery i na raz i na trzy dajesz stopę, nie? Czyli
Raz i dwa i trzy i cztery i raz i dwa i trzy i cztery i.
I werbel dajesz na dwa i na cztery. Tutaj przenosisz prawą rękę na ten werbel. Zobacz, raz i dwa i trzy i cztery i raz i dwa i trzy i cztery i ta stopa na raz i na trzy. I zobacz, jak to kozacko brzmi. Oczywiście wiem, że to brzmi tak samo, tak jakbyśmy grali pojedynczą, ale w szybszym tempie już to brzmi ciekawiej, bardziej wrażeniowo, nie? Obserwuj po więcej.